Czerwoną cebulę kroimy w talarki. Na patelni rozgrzewamy olej. Dodajemy cebulę i na średnim ogniu smażymy do miękkości. Po około dziesięciu minutach cebulka jest już miękka i podduszona. Dodajemy ocet, brązowy cukier. Wszystko przysmażamy. Doprawiamy delikatnie solą i będziemy podawać podgrzane na jabłka. Jabłko pozbawiamy gniazda nasiennego. Kroimy w talarki. Następnie rumienimy je na rozgrzanym maśle po około trzy minuty z każdej strony. Następnie odstawiamy i trzymamy w ciepłym miejscu. Wątróbki wrzucamy na rozgrzany tłuszcz i obsmażamy w zależności od upodobań. Jak wątróbki osiągną pożądany przez nas stopień wysmażenia, skrapiamy je żołądkową gorzką i podpalamy. Czekamy, aż alkohol się wypali i podajemy na jabłkach z cebulką. I gotowe! Smacznego!